To było grono dziewcząt i chłopców, którzy studiowali w Krakowie i spotykali się na mszach świętych w kościele świętego Floriana, gdzie wikarym był ksiądz Wojtyła. A potem po mszy świętej no, wychodziliśmy, chwilę rozmawialiśmy, potem coraz dłużej rozmawialiśmy i wreszcie ktoś wymyślił, że w takim razie zamiast tutaj rozmawiać, to może byśmy gdzieś poszli dalej, no, pod Kraków. No i, i tak zaczęliśmy chodzić po różnych ścieżkach blisko Krakowa.
Miałam jeszcze pewnie jakieś dwanaście trzynaście lat, jak poznałam go jako taka dziewczynka, ponieważ moja siostra Maria Rybicka była już wtedy członkinią tej grupy. No i ta młodzież się zbierała u nas często w domu i przychodził wujek. Już wtedy widziałam, że to jest jakiś nadzwyczajny ksiądz, ale nie powiem, żebym wtedy odkrywała jakąś nadmiernie głęboką duchowość, tylko atrakcyjność po prostu jego osoby w stosunku, w sposobie bycia z młodzieżą. Udało mi się jako szesnastoletnia osoba po raz pierwszy pójść w góry, bo się zgodził, żebym poszła. Mama poszła się zapytać, czy wujek się zgodzi. Powiedział, że tak. No i rzeczywiście, ponieważ wtedy byłam najmłodsza, to odczuwałam taką szczególną czułość, można powiedzieć. A potem jak patrzyłam na nasze kontakty już, kiedy myśmy mieli własne dzieci, i potem jeszcze raz udało się nam z jedną wnuczką być, to zawsze koncentracja na najmłodszych, na najsłabszych, na takich, którzy najbardziej potrzebują um, pomocy czy, czy serca.
To jest właśnie kontynuacja tej pamięci. No my jeździmy, zaczęliśmy jeździć z nim i, i potem już jeździliśmy i jeździmy na Jasną Górę i jeździmy do Kalwarii. Dawniej było u nas kilkadziesiąt, kilkadziesiąt osób, naprawdę kilkadziesiąt. Bo ja prowadziłam taką, taką statystykę, więc przyjeżdżało nas tutaj, przyjeżdżali z całej Polski. Wszyscy wiedzieli, że tego dnia jesteśmy na Jasnej Górze. Już nie było Ojca Świętego. Jesteśmy na Jasnej Górze i przyjeżdżali z całej Polski. No a w tym roku, jak słyszę, jest tylko kilkanaście osób. No, my też odchodzimy, po prostu odchodzimy.
Zwykle właśnie jakoś w jesieni, w poczuciu takich zakończonych dobrze wakacji, kajaków, gór, spotkań z nim wtedy, intensywnych w czasie wakacji, a później zawsze taki finał. Z tym, że to były innego typu przyjazdy, przyjeżdżało się wieczór, szliśmy na nabożeństwo, na nocne, wieczorne czuwanie z nim, potem był nocleg, potem bardzo wcześnie rano na odsłonięcie ołtarza, także to były takie pielgrzymki poważne, ale często kończyły się w pobliżu, tutaj na Śląsku mieszkała jedna z naszych koleżanek, na spotkaniu towarzyskim, nawet z tańcami. Wujek też wtedy z nami był i jakoś wiązaliśmy zarówno, można powiedzieć, jak byliśmy do tańca i do różańca. Znaczy wiązaliśmy zarówno to pogłębienie jakieś religijne z taką zwykłą młodzieżową zabawą i lekkością i radością młodzieńczą.
Jest bardzo bliski do chwili śmierci. No to, to mieliśmy z nim kontakt. Także jak się, jak nam się udawało, początkowo bardzo trudno, potem coraz łatwiej dojechać do Rzymu, no to jeździliśmy. Przedstawialiśmy nasze dzieci, nasze wnuki. No i Ojciec Święty się oczywiście cieszył, że już ma prawnuczęta.
Mamy dużo pokoleń w naszym gronie, mamy bardzo starszych, cierpiących, chorych, mamy bardzo malutkie dzieci, wnuki, prawnuki. W związku z tym ta ilość spraw, które niesiemy, przynosimy tutaj. Przy czym ja zawsze mówię, że my teraz już modlimy się nie tylko do Matki Boskiej, ale do świętego Jana Pawła drugiego.